Dzień dobry. Dzisiaj przedstawiamy Hyundai Tucsona w wersji wyposażenia Comfort, wyposażonego w silnik benzynowy 1.6 generującego moc 132 koni mechanicznych. Wersja Comfort charakteryzująca się już z przodu srebrnym chromowanym grillem kaskadowym. Ten konkretny model jest w kolorze Olivin Grey. Z boku 17-calowa alufelga, migacze w lusterkach, z tyłu przyciemnione szyby, relingi dachowe, z tyłu czujniki parkowania. Opcjonalnie możemy sobie doposażyć samochód w kamerę cofania z 7-calowym wyświetlaczem. W środku samochód już bardzo dobrze wyposażony. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, wielofunkcyjna kierownica obszyta skórą, automatyczne światła, czujnik deszczu, zmierzchu. Ten konkretny model jest wyposażony w 6-stopniową manualną skrzynię biegów. Oczywiście zapraszamy na jazdę testową takim samochodem. Ten konkretny model jest dostępny od ręki, można go sobie sfinansować w postaci kredytu, leasingu bądź płacić gotówkę. I kwestia rejestracji i wyjeżdżamy z salonu samochodem.